Witajcie wszyscy
Siema, cześć, tak, to my.
na znanym kanale.
<laughs>
Co, cóż my dzisiaj będziemy testować?
Kolejny retro test. Jak to się dzieje, że my same retro test testujemy, testujemy?
No taki towar się udało zdobyć, taki towar teraz będziemy dla Was testować.
No, staramy się być coraz lepsi co roku, ale no, zobaczymy. <laughs> Dzisiaj mamy coś takiego, takie przerażające petardy, szata graficzna no nie przemawia. Jakby jakiś to...
Przód tak, tył już nie.
No, jakby to jakiś babies zobaczył, jakieś dziecko, no to by się przestraszyło. No, jakiś bobas.
Z tyłu się już nie.
No ale tu mamy petardę od Śmieszka, sześć sztuk w opakowaniu K zero dwieście osiem. E, I tylko tyle. Instrukcja obsługi jest. Klasa pierwsza, no to elegancko. <laughs> O, jak ładnie ptaszek śpiewa. No. No i tylko tyle. Gramatury nie ma, roku produkcji nie ma. Jak to będzie strzelać, nie wiem. Jaka była cena, też nie wiem. No ale musicie przyznać, że to jest takie przerażające. Jak z horroru. Tu mamy jakiś chiński znaczek. A tak poza tym to nic.
Po bokach nie ma nic. No i tu mamy ładnego
Pana.
pana, który trzyma rakietę w dłoni.
Obecnie tej firmy nie ma. Klasa pierwsza. <laughs> No. No i tyle. Cztery instrukcje obsługi w różnych językach. No i jak to wygląda? Dość spore petardy. Ja myślałem, że one są na siarka, ale tu jest jednak łupsik!
Mhm. To bardzo długi ląd.
No, jak współczesne petardy, ale no K zero dwieście osiem wyglądają jak tam takie rosyjskie, ale no nie wiem. Waga taka przeciętna, ale nic się nie sypie, tylko tu tak, nie wiem, brakuje mi tej siarki tu, ale zobaczymy. Może były mocne, może są mocne, bo je posiadamy, nie? A czy straciły swoje właściwości? Nie, zobaczymy. Odpalimy w prawidłowy sposób, bo nie wiadomo, gdzie jest komora z prochem tu.
Tak. Na wyciągniętej ręce i uciekamy. Jeśli produkt nie zadziała, nie podchodzimy. Zanurzamy wiatr z wodą czy z czymś takim. O. I uciekać. Odpaliło to się w ogóle? Coś chyba tak. Nie wiem czym. I
Ale opóźnienie.
opu opóźnienie było spore. Dlatego widzicie, moi drodzy, nigdy nie podchodzimy.
No.
Nie podchodzimy do produktu, bo nie wiadomo, jak produkt się zachowa.
No ale czy ja...
Nie wiem.
Słabe.
Gram?
No, coś koło tego.
Tam więcej to nie będzie miał.
Ale o, zapach. Mm.
No.
Tak myślę.
Nie, takie, takie mocne to to nie jest. Bardziej na stragan jakiś. Nie wiem. Lącik taki, no, kiepski.
Opóźnienie ma to spore, tak?
No i tak. Ktoś by po... Łe! Ktoś by podszedł i by się krzywda stała, ale no. No, no ale... <coughs> Ale fajny zapach. Polecam. Maciek. Z kanału Maciek i Tata.
Ale to zobaczcie.
Ale trochę trocin tutaj miało. Nie, tu coś chyba poszło nie tak, bo jej nie rozerwało nawet.
Tak. No gruz został.
No.
Gruz został. Co, możemy sobie jeszcze dać tylko jedynie do garka, bo pod garnek to nawet nie ma sensu.
Nie, możemy, no.
Ale po co? Tak to.
Nie wiem, jak chcesz.
Żeby zgasła.
Jak zgaśnie, to zgaśnie. Hm. Nie wiem.
No i
Takie kurde, no. <laughs>
bardzo troszkę głośno.
Takie czarne pięć gram. <laughs> Na czarnym prochu, o.
No i tu mamy, widzicie,
I tutaj macie albański towar. Nie no, chiński.
tak, trocinka i mamy wypełnienie gipsowe, moi drodzy.
Trociny, czyli to tak jak kiedyś to robili, nie? Czyli to się potwierdza, że są stare. <laughs> Bo obecnie trocin nie dawają. A trociny kiedyś były po to chyba, żeby e, przy transporcie e, drogą morską, to żeby tam wilgoci nie dostały. Tak. Rzekomo. Żeby trzymały swoje właściwości, ale no. W zależności wszystko od prochu, jaki tam dali.
Tak czy tak niebezpieczna petarda, moi drodzy, nie trzymać w dłoni, nie kozaczyć.
No.
Przy, szczególnie przy takich właśnie gatunkach, jak mamy bardzo krótki ląd, musimy uważać, żeby sobie nie zrobić krzywdy ani nikomu. Nie rzucamy nigdy pod nogi, bo to nie, petarda, petarda ogólnie to nie jest zabawa pirotechniką, nie są żarty.
No tak.
Także, także przestrzegamy, bądźcie ostrożni, jeśli strzelacie, nie wygłupiać się.
No.
I to byłoby na tyle tym ostrzeżeniem. Się z wami żegnamy.
Trzymta się. No. Elo.